Wynalazca najlepszych przygód. Żółta roztańczona i
Hej, synusiu, gdzie ty jesteś? Nie? Zaraz tam jest tata. Ciocia Patrycja niech pomacha. Ciocia Patrycja jest w telefonie, nic nie widzi. Żaklinka, gdzie jesteś?
Nie widzę. Czekaj, gdzie muszę, nie widzę napisu, wiesz?
Kornelcia, gdzie ty jesteś? Trzymaj.
Pozdrowienia.
Hej!
Pozdrowienia. Z więzienia.
Jeszcze nie. Dużo tam ludzi?
Gdzie? Nic nie ma, prawie nikogo. Tutaj? To się rozejdzie, to jedną osobę zobaczysz, to potem dopiero się zjadą.
Synek, idziesz do Energylandii? Najmij? Popatrz na ciocię.
No najwięcej, na otwarciu chyba jest, co?
Rodzice mają czas lubić, powiedz im. Piękne takie miejsce, każde dziecko chce tam być. Razem wyruszymy już, Energylandii chodź. Młodszy do starszych, każdy sobie znajdzie coś. Energylandia, Energylandia, świetna zabawa przez cały dzień. Energylandia, Energylandia, to jest zabawa przez duże Z. Gdzie zabawa ciągle trwa, się nudzi nie ma jak.
Królowa.
To właściciele.
A day full of fun and excitement at our theme park.
Jest to moment wejścia do świata pełnego magii, sięgających nieba rollercoasterów i zapierających dech w piersiach widowisk.
Enter the world filled
Coś magicznego.
Here, everything ordinary transforms into a thing of wonder.
Wyruszcie z nami w podróż, gdzie sny stają się rzeczywistością.
Daj mi katarek.
Set out on a journey with us to where dreams come true.
Już patrzymy na nich.
Już czas.
Oczywiście dla Was, gości naszego parku. Przygotowaliśmy dla Was przeróżne pokazy, chociażby te familijne, dla najmłodszych, ale oczywiście nie tylko.
Zobacz, ile jest. Piątkę dla tej pani przybijesz?
Pokazy z maskotkami, ale zobaczycie również jeden pokaz z maskotkami, a także z naszymi artystami. Mowa tutaj o Energylandia Story, który zobaczycie w Teatrze Koloseum.
Ale poszła pani duża, co?
Wynalazca najlepszych przygód, żółw Antoś. Roztańczona i rozśpiewana, lśniąca gwiazda estrady, króliczka Sisi oraz kapitan naszej drużyny, zawsze uśmiechnięty, odważny i pomocny Smok Energuś, a także czarująca wybranka, serce Energusia, Smoczyca Emi.
Wow.
Kochani, zróbcie wielki hałas dla naszych maskotek. Pamiętajcie również, że nasze maskotki, a także naszych artystów zobaczycie w akcji podczas familijnej.
My tylko.
A już teraz wszystkich Was zapraszamy do wspólnego tańca w rytm hymnu Energylandii. Śmiało, kochani, to jest ten moment, kiedy możecie dołączyć do naszej kolorowej ekipy.
Tak. Zatańczymy.
Zapraszamy, zapraszamy.
O, super.
Kroki są naprawdę bardzo proste.
Proszę jeszcze Jacquelinkę.
Rodzice mają czas lubić, powiedz im. Takie miejsce, każde dziecko chce tam być. Razem wyruszajmy już do Energylandii chodź. Od szybki do starszych, każdy sobie znajdzie coś. Energylandia, Energylandia, świetna zabawa przez cały dzień. Energylandia, Energylandia, to jest zabawa przez duże Z. Gdzie zabawa ciągle trwa, się nudzi nie ma jak. Tam się dzieje naraz, jeden widok wszystko masz. Razem wyruszajmy już, zawsze masz do auta klucz. Tak się cieszę, że jedziemy do Energylandii znów. Energylandia, Energylandia, świetna zabawa przez cały dzień. Energylandia, Energylandia, to jest zabawa.
Trzymamy się. No nie! Okręci Marcinek.
O, synek, jedną ręką.
Tam to tak wygrzmociło żołądek, że masakra.
Tak?
Dla dzieci, a co powiedzieć? Dla starszych. Patrz, jakie są zwierzaki.
Do taty jedziesz?
Bo to dla dzieci malutkich, no to jak ma być szybkie.
Kręcaj, no.
Ale myślałem, że taki taty jest.
Nie, bo Marcinek nie może. Jaka piramida?
To.
No. A co w tej piramidzie jest?
Nie wiem, idziemy zobaczyć, nie?
Ciocia może do tej piramidy wejść.
No na pewno.
Tak?
Się podoba ci tutaj w takim pontoniku? Fajnie jest, co, syneczku?
No i dawaj. Fajnie czy nie?
A razem w jednym, tak?
Wychodź.
Fajnie, synuś? Ale kierujesz! To ty tak pędzisz, co, skarbie? Ale mój skarb pędzi! To mój skarbek tak pędzi! Hej! Jacqueline, jadę!
Rodzice mają czas lubić, powiedz im. W jednym tylko miejscu każde dziecko chce tam być. Razem wyruszymy już, Energylandii chodź. Młodszych i starszych, każdy sobie znajdzie coś.
Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.